Dzień dobry, kochani. Nazywam się Kasia Przerwa i należę do wspólnoty Polskiego Kościoła Nowe Życie w Saffron Walden. Nagrywam ten film, ponieważ chciałam, żeby jak najwięcej osób usłyszało o wydarzeniu, które będzie u nas w maju. Dokładnie dwudziestego czwartego maja, to jest sobota. W Saffron Walden, w Kościele Polskim Nowe Życie odbędzie się spotkanie, które nazwaliśmy Międzynarodowym Uwielbieniem. Będziemy, będziemy mieli braci i siostry, którzy będą śpiewać pieśni w swoich językach. Będzie, na pewno będziemy mieć braci z Ukrainy, będziemy mieć braci ze Słowacji, będziemy mieć braci, którzy będą śpiewać oczywiście i siostry w języku polskim, w języku angielskim, w języku romskim. Także bardzo serdecznie Was zapraszamy na to spotkanie. Podczas spotkania będziemy też mieli okazję wysłuchać wspaniałych, naprawdę niesamowitych świadectw działania naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. I będziemy mogli radować się sobą wszyscy, cieszyć się sobą, tym, kim jesteśmy w Chrystusie. I mamy bardzo, bardzo, bardzo ważny cel tego spotkania. Oczywiście najważniejszym celem jest to, żeby uwielbić naszego Pana, ale wiemy też, że Pan powołuje nas do tego, żeby służyć innym, szczególnie tym najsłabszym, szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują pomocy, czyli między innymi sierotom. I naszym celem jest to, aby zebrać pieniądze na budowę studni w Mozambiku, w wiosce, którą buduje nasza siostra, którą znamy, która z nami lata jest w naszym kościele, a która pochodzi z Mozambiku i była w takiej samej sytuacji jak wiele kobiet w Mozambiku, że nie, nie mają pracy, nie mają miejsca do życia, są bardzo często niestety samotnymi matkami w wyniku gwałtów i nikt im nie, nie chce pomagać, są pozostawione same sobie. Jest bardzo dużo dzieci, które są sierotami i nasza siostra Sonia, wspaniała, cudowna kobieta, zainwestowała swoje własne pieniądze ze sprzedaży mieszkania tu w Anglii i mimo tego, że ma rodzinę, ma dziecko, ma córkę wspaniałą, ma wnuki i mogłaby te pieniądze przeznaczyć na, na swoją rodzinę, to jednak dlatego, że była w takiej sytuacji, wie, jak czują się te kobiety, jak są po prostu nękane tam, jak są pozostawione same sobie, tak jak mówiłam, Zainwestowała te pieniądze i buduje wioskę, wybudowała już parę domów. Oczywiście tam potrzeba była ziemia, miejsce i tak dalej. Zdajecie sobie sprawę z tego, ogromne koszty. I w tej chwili po prostu te pieniądze już jej się skończyły, a musimy, musimy zrobić studnię, żeby te dzieci miały dostęp do pitnej wody, bo niedaleko jest rzeka, ale ta rzeka jest, no woda z rzeki jest w tragicznym stanie i niestety te dzieci często chorują przez to. Woda w tej wiosce pozwoli też na obsianie pól dookoła, na uprawę, wiecie, warzyw, gdzie będą mogli po prostu być samowystarczalni. Sonia uczy przede wszystkim te kobiety zawodu, żeby mogły na, na siebie zarabiać, na siebie i swoje dzieci. Więc bardzo często te kobiety nie mają ani, nie mają żadnych środków do życia i nie potrafią nic robić, nie potrafią pracować, nie, nie potrafią wykonywać zawodów, który, zawodu, który może przynieść im korzyści. Dlatego Sonia opłaca im co, różne kursy, yy, pozwala im zdobyć taki zawód. Daje im tak przysłowiową wędkę. I przede wszystkim głosi Ewangelię, przede wszystkim głosi Ewangelię i tym dzieciom, i tym matkom, i Bóg niesamowicie się do niej przyznaje. I my jako Kościół chcemy ją w tym wspierać, dlatego organizujemy między innymi, między innymi to spotkanie w maju, ponieważ Sonia w czerwcu leci do Mozambiku i chcielibyśmy jej przekazać jak największą ilość pieniędzy, żeby mogła wykorzystać. Na studnię potrzebujemy około czterech tysięcy funtów. I wierzymy w to, że możemy to zrobić razem, naprawdę. Czasami wystarczy zrezygnować z drobnych rzeczy, żeby po prostu wspomóc kogoś innego. I zapraszamy Was, zapraszamy Was serdecznie. Przyjedźcie do nas, bądźcie z nami, spędźcie z nami ten czas. Nawet jeżeli nie masz pieniędzy, bracie, siostro, przyjedź po prostu, bądź z nami, wesprzyj nas, módl się, raduj się z nami, żebyśmy mogli razem wspólnie modlić się o ten Mozambik, modlić się o Sonię, błogosławić ją. Podczas spotkania będziemy też mogli wszyscy wspólnie obejrzeć praktycznie premierę tu w Anglii dokumentu, który został nakręcony o jednym z naszych braci. I ten dokument nakręcił pan profesor z Londyńskiego Uniwersytetu, Polak. No, wspaniałe świadectwo przemiany ludzkiego serca, przemiany nienawiści w miłość, bo jest to opowieść o człowieku, który był nazistą, który był skinheadem, nienawidził innych ludzi, nacji i to jest opowieść, właściwie rozmowa między nim a między bratem Romem, który też z powodu takiej nienawiści był nękany przez całe życie. Zapraszamy Was, naprawdę to będzie cudowny czas, będziemy mieć wspólne jedzonko, jakiegoś grilla. Piękny czas dla Kościoła, dla ludzi nowonarodzonych, odrodzonych w Bogu. Zapraszamy Was serdecznie, bądźcie z nami. Piszcie do nas, gdybyście chcieli jakieś dodatkowe informacje. Piszcie do mnie, piszcie na stronę Kościoła. Wszystkich informacji Wam udzielimy. Będzie też miejsce, od razu powiem właśnie, jeśli idzie o dzieci. Kochamy dzieci, zapraszamy wszystkie dzieci. Mamy bezpieczne miejsca, gdzie dzieci będą mogły się bawić. Zazwyczaj robimy to tak, że mamy nawzajem się wymieniają, pomagają przy, przy opiece, ale będą też siostry od nas z Kościoła, które będą Was w tym wspomagać. Także przyjeżdżajcie, będziemy mieć cudowny, wspaniały Boży czas z Panem naszym Jezusem Chrystusem. Zapraszamy Was. Pa, kochani, z Panem Bogiem.